Masz zaledwie trzydzieści plus i już czujesz, że Twoje ciało nie działa tak jak dawniej? Brakuje Ci energii, jesteś zmęczona, rano ciężko Ci wstać z łóżka, a waga stoi pomimo wielu prób? Z drugiej strony łatwo się denerwujesz, jesteś niecierpliwa, czujesz się, jakbyś traciła kontrolę nad własnym zdrowiem? W końcu Ty w akcji desperacji próbujesz suplementów z reklam, stosujesz różne diety z internetu i masz nadzieję, że coś się zmieni, ale bez większych efektów? Zdrowie po trzydziestce to nie jest żadna z dieta cud. Potrzebujesz systemu, który działa zgodnie z Twoim ciałem, a nie przeciwko niemu. Właśnie teraz potrzebujesz strategii dopasowanej do Twojego wieku, hormonów i stylu życia. Jeżeli chcesz wiedzieć, co naprawdę działa po trzydziestce, zapisz sobie ten filmik i obserwuj po więcej zdrowia od środka. A czy Ty też już czujesz, że tracisz kontrolę nad swoim zdrowiem? Napisz mi koniecznie w komentarzu. Dzięki, że jesteś.